Dobra, poczekajcie, bo mi adwokat odpowie. Dobra, adres muszę dać. Okej. No i widzicie, ja na przykład teraz dostałem, bo będzie, z tego co zrozumiałem, to kurwa dwie sprawy będą. A z prywatnego aktu oskarżenia, ja wam powiem, co teraz będzie, kurwa. Teraz Murański, kurwa, będzie robił wszystko, żeby pism nie dostać. Wszystko, kurwa, zrobi. No. Więc jakbyście mogli poprosić, żeby czekaj. Jacek Murański, Mateusz Murański, Joanna Godlewska-Murańska, żeby się do mnie zgłosili i dali adres do doręczeń. By było, kurwa, idealnie, nie? Nie musiałbym, kurwa, już się fatygować. I od razu by dostali pismo. A Sentino nie chce usunąć Trójkąta Bermudzkiego. A czemu miałby usuwać Trójkąt Bermudzki, jak to na moim kanale zarobiło dla niego? Bo ja nie... Uwaga! Ja zapłaciłem za bity, zapłaciłem za miks, kurwa, zapłaciłem za okładkę, zapłaciłem za wydanie tego, ja zapłaciłem za to wszystko, nigdy za to nie dostałem pieniędzy. I podejrzewam, ja nie wiem, ile muzyka zarabia, ale podejrzewam, że jak to ma, nie wiem, z 15 milionów wyświetleń i jeszcze z 15 na Spotify, czyli łącznie jakieś, nie wiem, 30 milionów wyświetleń, to podejrzewam, że ja nie wiem, jakie są stawki, ale jeśli miałbym takimi YouTube'owymi stricte, no to mogło to zarobić jakieś 100 tysięcy złotych. Po co ma, kurwa, zabijać coś, co mu dało 100 tysięcy złotych? Więc no. Słyszałeś, że Muran reklamuje ruskiego nielegalnego bookmachera? Mało mnie to interesuje, tak szczerze, co robi Murański. Ale jak... <laughs> No trudno, nie? Powiem wam jedną rzecz. Powiem ci tak, ja rzadko, kurwa, nie wiem, co mam myśleć i siedzę w szoku, ale jak Tańcula wypalił do tego, do Murańskiego, że mu zrobił performance i zrobił mu syna, wiesz, sugerując, że Najman jest ojcem Mateusza Murańskiego, to kurwa siedziałem tak z 15 sekund, kurwa, na zasadzie, co tu się wydarzyło, nie? Ja bardzo rzadko mam tak, że się czegoś nie spodziewam, a to był taki kurwa niespodziewany, nie? To niż o wypowiedzi Konopa no fame? Nie rozumiem. Dobra, to jeszcze raz wam powiem, czemu nie było u mnie konferencji. Bo po pierwsze, ja nic z tego nie mam, wiesz, nie płacą mi coś tam, tak jak mówiłem, jedyne co, to wtedy filmu nie muszę wrzucać, te konferencje i tak nie zarabiają, bo nie zarabiają te konferencje, nie ma z tego pieniędzy. Ludzie nie, wiesz, nawet mówić, a donaty, nie wiem, jest 50 tysięcy osób, czy 80. Donate'ów i tak nie wysyłacie, bo wiecie, że się nie odtworzą, bo oglądamy konferencję i nie będziemy się skupiać nad donatami. Uważam, że do nowych osób nie docieram tym, bo te 60, 80, powiedzmy, że jest pula 150 tysięcy widzów i czasami jest te 50, czasami jest inne 50, że to się rotuje. A reszta ogląda na głównej transmisji. Po prostu mamy takie community, że oglądamy razem, tam nie wiem, High Liga, Prima, cokolwiek, czy Fejma, więc no. Ponadto ja też nie szukam publiki fejmowej, nie? Bo ta publika fejmowa to tu mnie nie lubi, bo przegrałem, więc jestem największą pizdą na świecie. No i tyle. Ja po prostu, ja byłem na przykład dzisiaj gotowy, że jedyne co się wydarzy, to że kurwa znowu sobie zrobią czwarty program pod rząd, panel o mojej rodzinie. Co się akurat nie wydarzyło, więc byłem bardzo i to bardzo mile zaskoczony. I tyle. A ponadto ja uważam, że może nie mam dużego wpływu na to, bo koniec końców jak coś się ma zwiralować, to się zwiraluje, ale ja na przykład nie chciałbym przykładać cegiełki do tego, żeby w jakimkolwiek stopniu rodzina Murańskich zdobywała zasięg za moim pośrednictwem, Więc po prostu zadecydowałem, że tak będzie najlepiej. Też z racji tego, że ja mam jakieś wątpliwości co do różnych ruchów Fejmu w ostatnim czasie, mogłoby dojść do momentu, gdzie niesłusznie na niektóre osoby wyleję frustrację i byłoby to niewskazane pod tym względem, że no wiesz, to, że mi się zachowania niektórych osób nie podobają albo firmy czasami, to tak jak zachowanie firmy, wiesz, jako ogółu może mi się nie spodobać, to nie znaczy, że nie wiem, że mam Boxdela za debila albo za śmiecia, czy kogokolwiek innego tam, nie? Mówię o Boxdelu, bo Boxdel najczęściej się teraz wyświetla ostatnio w mediach, z racji tego, że ten, wiesz, Boxdel to nie Fame i Fame to nie Boxdel. Boxdel jest sam, a Fame to jest trochę więcej osób ponad Boxdel, więc no. I uznałem, że po prostu tak będzie lepiej i tyle, nie? A Liza według ciebie, a właśnie, bo Lizę ogłosili. Ja wiedziałem, że Lizę ogłoszą, bo się dowiedziałem jakiś czas temu. I tak szczerze o tym zapomniałem, nie? Nawet kurwa nie przychodziłem na scenę i mówię, o kurwa, ale o, ogłoszą dziewczynę, o Jezu, nawet nie zdajecie sobie sprawy kto. I wszyscy pisali Dane, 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 nie, nie Dane, o Jezu, ale dziewczynę ogłoszą, Dane, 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 Dane. Więc nie zrobiłem tego w ogóle, kurwa, nie wiem, w pompce to miałem troszkę. Liza. No kurwa, czy ona się bije, czy się nie bije, ciężko powiedzieć. Na pewno jest to bardzo szybko zmonetyzowana osoba. Tak najchętniej to bym chciał zobaczyć konfrontację Franio z Lizą. Dlaczego? Bo jak mamy tutaj Frania, jest tu Liza i Franio. No to Lizę oglądaliście, znaczy Franio oglądaliście, bo była tu Liza. A potem jak jej nie było, to się znak zapytania pojawił i Liza zrobiła ruch, kurwa, w internecie dziwny pod względem PR-owym i poszła nagrywać z Fagatą i z MC Książę. A to moim zdaniem to jest samobójstwo, kurwa. To normalnie, kurwa, tu rysujemy tego. Tu rysujemy internetową szubienicę, kurwa, ktoś tu się powiesił, nie? W momencie, kiedy robi coś takiego. I teraz tak, kto wchodzi na Telegrama Lizy, kurwa, i czyta jak pół polsku, pół ukraińsku i pół po angielsku pisze jakieś swoje wysrywy? No nikt. Więc ci ludzie automatycznie, którzy zadawali sobie pytanie, przyszli tutaj i Franio im powiedział, że ona się brzydko zachowała. Więc Franio tutaj zaplusował, ona analogicznie poszła w dół. No i na dole była Fagata i w sumie się tam gdzieś spotkali, nie? W tych nizinach internetu. Więc no. Najfajniejsze, co by mogło się wydarzyć, to żeby Franio się bił z Lizą. Ale problem jest taki, że są innej płci i tej walki nie będzie. Analogicznie jak nie ma tej walki, to pytanie jest, czy face to face tych dwóch osób jest na tyle interesujące, żeby pierwszy raz w historii Fejmu zorganizować face to face ludzi, którzy się nie biją. Więc to też stoi pod znakiem zapytania. Więc ja to widzę tak. A jest wywiad z nimi. Dobra, no to już tutaj powiedzmy to się wydarzyło, nie?
On nie wiedział, że ją ogłaszam, mówił w stanie wywiadach? No mógł nie wiedzieć, czemu miałby to wiedzieć. No. Znaczy ja widziałem, że mnie ci bracia Nefreteti, kurwa, wyzywali, ale nie wiem, o co oni się obrazili, bo dla mnie to tak wygląda, że kurwa ktoś się chciał podpiąć pod jakiś nurt hejtu, który płynie. Nie wiem, że mają gówniany content? No mają gówniany content. Że mi kurwa ciężko jest brać na poważnie tiktokerów? Jest mi ciężko brać na poważnie tiktokerów. Że nie wiem, że ich walka kurwa jest tragiczna. Ich walka jest tragiczna. Na tym face to face wyłączyli, skończyli face to face'a, bo byli nudni, kurwa, rozumiesz? Kończą ci program, na którym kurwa masz być ciekawy, zainteresować ludzi. Tak jak na wszystkich jest 80, 90, 130 tysięcy ludzi, tam było 25 i wyłączyli, bo było nudno, nie było kurwa o co pytać tych ludzi. Rozumiesz, o co chodzi? Pewnie o to, że powiedziałeś, że wygląda jak upośledzony Dani Alves. No dobrze, no ale widzisz, no to oni powiedzieli teraz, że jestem pizdą i w sumie mogliby to uargumentować tak, że mówię, że jestem mega super, a potem mnie biją ludzie w klatce. No i chuj. I spoko. I zobacz, i ja nie mam do tego problemu. Znaczy wiesz, no ja im odpowiem, ale nie mam na tym problemu na zasadzie, że coś mi się tu kurwa dziwne wydaje. Dziwne mi się wydaje, jak na przykład on powiedział, że jestem pizdą i kurwa i chuj mi w dziewczynę. No to już mi tak kurwa jest to dla mnie dziwne, nie? No. Przepraszam Dubiela za swojego przyjaciela. Albo tak, albo na pograniczu. Dlaczego albo tak, albo na pograniczu? No bo wiem na przykład, że mogę na niego liczyć. Wiem, że to jest przede wszystkim, kurwa, wiesz, że możesz na kogoś liczyć i masz i pokładasz w tym człowieku zaufanie. No a to powiedzmy nadal mógłbyś to kurwa do tego. No wiesz, że możesz na niego liczyć. To jest chyba najważniejsza cecha, jeśli chodzi o takie relacje. A jeśli nie na pograniczu, dlatego, że mieszka w innym mieście i czasami nie utrzymujemy kontaktu przez jakiś czas, wiesz. On tam, nie wiem, w Warszawie coś robi, ja sobie we Wrocławiu coś robię, na przykład się nie widzimy 2 miesiące, ale chyba tak, powiedziałbym, że tak, bo nadal wiem, że mogę zadzwonić i wiesz, i by się coś ogarnęło. Więc no, czasami bywało lepiej, czasami bywało gorzej, ale overall uważam, że można na nim polegać, o. W takim razie z kim jesteś w walce Błoński Dubiel, bo Dubiel to twój przyjaciel, ale z Błońskim też sobie streamujesz itp. Czy odnośnie tej walki mam ambiwalentne podejście, bo pomimo tego, co ostatnio, wiesz, to jakaś kurwa taka dziwna sytuacja była z Kacprem, tam przede wszystkim Rafał się z nim ten. Ja ogólnie miałem takie wrażenie po tym streamie i podczas tego streama, że to po prostu, wiesz, kolejny raz przyszliśmy i wiesz, i czasami sobie dokuczamy i mówimy głupie rzeczy i tyle, ale dużo osób, setki tysięcy osób wzięło to na poważnie i się moim zdaniem taka kurwa dziwna atmosfera wydarzyła. Chciałem z nim porozmawiać o tym na żywo. Widziałem go zresztą na KSW, ale coś robił, więc tylko sobie zbiliśmy piątkę i może po walce teraz w Łodzi sobie na ten temat porozmawiamy, bo dla mnie też jest niefajne, wiesz, bo ja Nie pod tym względem, że ja nic kurwa nie mam do chłopa, wiesz, mogę się z nim w czymś nie zgadzać, wiesz, ja nie uważam, że dyskredytujące jakąś kurwa relację koleżeńską by było to, że uważasz, że ma dużego. Ja też mam kurwa w chuj dużego, można mnie tym samym zaatakować, nie? Ale on ma takie wysokiego pod względem fighterskim, no i tyle. Też uważam, że troszkę za bardzo się nakręca wiesz, na zasadzie, no będę najlepszy, muszę trenować, coś tam. Stary, to są freak fighty, nie? Jak chcesz być najlepszy, to napisz do Tybury, jak się w UFC wygrywa i czy cię tam zaproszą, wiesz, dlatego ja to tak... Dlatego ja niepoważnie biorę wszystkie osoby, które pod względem takim w chuj sportowym, którzy mówią jak mistrzowie świata, ten. I też uważam, że taka koniunktura była na to, żeby się przypierdolić do Kacpra przez na przykład nasze community i żeby się przypierdolić do nas przez jego community i ten. Już mówię dlaczego. Bo on na przykład powiedział coś takiego, że on już nie chce sparować z freakami. I ludzie to odebrali na zasadzie, kurwa, ale przebujany but, nie chcę, bo co, bo już jesteś kurwa najlepszy. A on na przykład tu był i rozmawialiśmy na ten temat i on mówi, słuchaj, nie chcę sparować z freakami, bo jeśli się okaże, że na przykład jestem na dużo lepszym, na wyższym poziomie od tego freaka, no to na przykład, wiesz, podał przykład Ksaja, nie byłem na tym sparingu. Inną sprawą jest to, że ja uważam, że jak wiesz, coś było na sparingu, to się o tym nie mówi, nie? Głupio jest potem chodzić i mówić, no najebałem go na sparingu. Już raz się Marta Linkiewicz i ogólnie Fame na tym sparzył, bo mówili tak o Karolinie Owczarz, że jej dobrze poszło, jak to tam wygrał, że jej dobrze poszło, no i się trochę tam Karolina pogniewała. Ja też uważam, że to co na treningu zostaje na treningu. No i przyszedł i ponoć wygrał ten sparring. No i on ma tak w myśli, że jak wiesz, pokonał go na sparingu, to on nie weźmie z nim walki, jeśli uzna, że ma małe szanse. A tak gdyby nie wziął tego sparingu, to oni by, to na przykład Xayoo mógłby pomyśleć, a chuj, teraz sobie Błońskiego sprawdzę. A tak już raczej nie sprawdzi, nie? To takie ma myślenie. No. I wszystkie rzeczy można interpretować dowolnie. Co myślisz o tańculi reporterze? Nie przesadzili, ja rozumiem dawanie Murańskim smaku ich broni, ale trochę zniżyli się do ich poziomu. Dla mnie trochę niesmacznie się zrobiło. No ja mam tu mieszane uczucia, nie? Jeśli chcesz znać moje zdanie, to moje zdanie jest takie, że w głębi duszy odczuwałem jakąkolwiek satysfakcję, że ktoś im kurwa, że ktoś im oddał, kurwa w konwencji, w której oni kurwa zazwyczaj ludzi próbują szkalować. Więc ja nie powiem, że nie jestem w tym obiektywny, bo ja tych ludzi nie trawię, więc w momencie, kiedy ktoś ich ośmiesza w sposób, który oni zrobili, otóż było widać kurwa, jak gul rośnie, to nie powiem, że odczuwałem lekką satysfakcję i tyle. Więc ja nie będę w tym temacie obiektywny.
Co dzień tyra, nie chcę z wyra wstawać się znów. Smutna mina, no bo żyję w tym napięciu. Sensy mila, znowu zwijam to i wiesz już. Może przez to nie potrafię przeżyć bez chmur.